Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Witam w studiu burmistrza miasta i gminy Kępno Piotra Psikusa, także Bogumiłę Lewandowską-Siwek, wójt Baranowa.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Witam, witamy serdecznie.
No, <clears throat> trudno nie odnieść się do sytuacji, która miała miejsce w niedzielny wieczór. Telewizja Polsat w programie Państwo w Państwie wyemitowała z perspektywy widza, słuchacza dość kontrowersyjny materiał. To może zacznijmy od krótkiego komentarza Państwa w tej sprawie. Pani, pani Bogumiła,
Ja mogę, mogę, bo, bo, właśnie, właśnie, te właśnie materiału dotyczyło Kępna.
Proszę, bo jest więcej, więcej te, tego te <laughs> materiału było z Kępna.
No cóż, ja jestem przede wszystkim zbulwersowany tam zamieszczonymi tym, tym materiałem i zniesmaczony, bo kilka dni przed jego emisją myśmy wysłali do pana Leszka Dawidowicza, autora tego reportażu, informację, jak się w gminie Kępno odbywa, że gmina nie zajmuje się zagospodarowaniem odpadów, tylko transportem na linii od nieruchomości do bramy Zakładu Zagospodarowania Odpadów. Ma podpisaną umowę z firmą, która się tym, tą, tym zajmuje. Analizujemy tą umowę, mamy ją w pełni funkcjonującą i dobrą. I przygotowujemy się do nowego przetargu i może to było też, że przed, no, gdy ogłaszaliśmy nowy przetarg, nagle się pojawia taki reportaż mówiący o firmie, z której gmina Kępno korzysta. Nie jestem w żaden sposób adwokatem tej firmy, ale reportaż uważam za wysoce zmanipulowany i nierzetelny. Chętnie bym wiedział, gdzie ten mieszkaniec powiatu kępińskiego rzeczywiście mieszka, bo, bo z tego, co ja wiem, to osoba o takim imieniu i nazwisku zameldowana jest w jednej z gmin podwarszawskiej, gdzie prowadzi agencję detektywistyczną.
pani wójt Baranowa.
No, ja myślę, że tutaj ta rzetelność dziennikarska w Polsacie była poniżej normy, poniżej w ogóle, powiedziałabym, zasad dziennikarstwa. Oczywiście ani moja gmina nie ma takiego godła, ani ja nie nazywam się Agata Trzop-Szczypiorska, więc samo to właśnie mówi o tym, że, że nie jest to poważny materiał. Jeżeli chodzi o w ogóle wyemitowanie tego programu, widzę tutaj zdecydowanie walkę konkurencji i myślę, że to jest niestety bitwa między wykonawcami, którzy również startują później w przetargach.
Czy widzą Państwo, może inaczej, odnieść się, bardzo prosiłbym do tego materiału no, odnośnie Samych kontroli, czy kontrolowali, kontrolowaliście w jakikolwiek sposób te przedsiębiorstwa, które odbierały odpady w państwa gminach?
Ja powiem tak, skontrolowaliśmy ostatni miesiąc, od piętnastego marca do piętnastego kwietnia,
A od kiedy firma Wencel odbiera odpady?
od lipca ubiegłego roku. Skontrolowaliśmy dla przykładu ostatni miesiąc i poinformowaliśmy o tym pisemnie redaktora tej, tego reportażu i na te skontrolowaliśmy w sumie dwieście dwadzieścia tras, dwieście dwadzieścia transportów. Na te dwieście dwadzieścia transportów dwa wykazały, że w dwóch wypadkach samochód się zepsuł, zjechał do bazy i to były sytuacje takie na dwieście dwadzieścia dwukrotne. A wiemy to na pewno, bo proszę Państwa, panie redaktorze, zgodnie z umową, zgodnie z podpisaną z firmą, która dzisiaj zabiera, odbiera z gminy, z gminy Kępno odpady od, na, od nas wszystkich mieszkańców, w umowie jest zapisane, są wypisane numery rejestracyjne samochodów, które mogą funkcjonować w gminie Kępno. Samochody te są zgodnie z umową podpisaną przez gminę Kępno z firmą transportującą wyposażone w G P S-y. Ba, podam, podam więcej, zgodnie z naszą umową, którą wymusiliśmy na firmie, z przodu i z tyłu z każdego samochodu jest zamontowana kamera, żebyśmy wiedzieli, od kogo odpady są odbierane, w jakim momencie, w jakim czasie. Także my to mamy po, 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 zaewidencjonowane, mamy pełną wiedzę na temat odbywających się transportów odpadów. A materiał, który został wyemitowany, tu już zgadzam się z koleżanką, jest wysoce nieprofesjonalny.
Czy w pani gminie też odbywały się takie kontrole? No,
Oczywiście. Oczywiście odbywały się. W dwa tysiące dwudziestym czwartym kontrolowaliśmy pana Wencla. Tak jak mówimy tutaj, siedem dni przed kontrolą musieliśmy zawiadomić, że będziemy na tej kontroli. Takie jest prawo, taki jest wymóg. Kontrola przebiegła bez zastrzeżeń. Jest notatka, byli, było dwóch pracowników i było to bez zastrzeżeń.
skoro siedem dni przed trzeba, to też padło w, w programie telewizji Polsat, yy, zawiadomić o takiej kontroli, bo takie
Tak.
Tak jest wymóg, tak.
jest, takie są przepisy, no to przecież dany odbiorca, przedsiębiorca może się przygotować do tej kontroli.
Ale panie redaktorze, mówimy o dwóch różnych rzeczach.
To jest absurd.
My, ja pytając mnie o kontrolę, ja mówiłem, że możemy sobie z automatu w urzędzie skontrolować trasy przejazdu. Bo tak jak koleżanka, tak i ja, my mamy z firmą podpisaną umowę na transport odpadów. Natomiast firma trans- świadczy nam usługi transportu odpadu od nieruchomości do bramy zakładu zagospodarowania odpadów. Żeby skontrolować bazę, to musimy powiadomić na siedem dni. I takie są przepisy.
Tak.
I tu nie ma, absolutnie nie zgadzamy się tam z wypowiedziami w radio, w telewizji usłyszanymi, że nie ma takiego obowiązku. Taki jest obowiązek.
A zanim firmy Peter, zanim firma Wencel odbierała odpady w państwa gminach, no to firma Peter świadczyła takie usługi. Czy też były prowadzone takie kontrole?
Tak, były prowadzone takie kontrole. Muszę powiedzieć, że nie były one czyste, jak to się mówi, nie były klarowne. Firma ciągle tłumaczyła się, że, że ma jakieś przeładunki, ma pozwolenia i tutaj nie było, nie było to tak klarowne, jeżeli chodzi o firmę Peter. Mało tego, mamy dużo mniej śmieci teraz, kiedy od, dwa, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego wozi u nas pan Wencel. Śmieci zmniejszyły się. Ja mogę tutaj podać na przykład papier zmniejszył się, przepraszam, metale i tworzywa sztuczne zmniejszyły się o czterdzieści trzy tony. A co najważniejsze, zmieszane, które są najdroższe, zmniejszyły się o sto dziesięć ton przy panu Wenclu. Proszę państwa, mnie nie interesuje, jakie są zasady i wymogi na placach, jeżeli chodzi o śmieci, bo tutaj nie możemy powiedzieć, czyje to są śmieci, bo pan Wencel czy pani Peter odbierają te śmieci od wielu, wielu gmin. Od pięciu, od sześciu, od siedmiu, w zależności gdzie wygrają przetargi.
Panią jako włodarza interesuje, ile śmieci jest w pani gminie, tak?
Mnie interesuje, ile jest u mnie śmieci i jaka zasada jest klarowności, czystości, przejrzystości i ceny, żeby mieszkańcy mieli tanio, ponieważ u mnie śmieci są po dwadzieścia trzy złote i żeby mieli y, y, rzetelnie, y, terminowo wywożone te śmieci. Mają tanio, mają taniej, mają mniej śmieci, rzetelniej, bez skarg. Ja jeszcze, jak pan Wencel od pierwszego stycznia wozi te śmieci, nie miałam żadnej skargi od mieszkańców, co nie przekładało się to przy wykonaniu, jeżeli chodzi o panią Peter.
A jak to było w przypadku pana gminy?
Gminę, w gminie Kępno my dokonywaliśmy również kontroli poprzedniej firmy, czyli firmy Peter. Założyliśmy kilka spraw. Niestety niezmiernie trudno było udowodnić firmie Peter, że, że jest nierzetelna. Założone sprawy wszystkie przegraliśmy. Przegraliśmy i tu ja, podobnie jak i koleżanka, jak i każdy włodarz gminy ucieszył się, że skończył się monopol. W, w sytuacji, gdy wystartowała druga firma, gdy pojawiła się na rynku druga firma zajmująca się gospodarką odpadami, w gminie Kępno ta usługa nagle zmalała o dziewięćset tysięcy złotych.
Tak, tak,
My do dzisiaj jeszcze mamy długi, które musimy uregulować w budżecie z tytułu gospodarki odpadami. Musieliśmy podnieść stawkę z dwudziestu ośmiu na cztery złote, żeby w jakiś sposób starać się niwelować, doprowadzić do, do, do bilansu zero w zakresie gospodarki odpadami. Przecież dodatkowo realizujemy dzisiaj od mieszkańców usługę w postaci odbioru popiołu, wyposażając mieszkańców w stosowne pojemniki. Realizujemy ileś tam rzeczy dodatkowych związanych z szeroko rozumianą gospodarką odpadami. Ale przede wszystkim ucieszyliśmy się z tego, że na rynku kępińskim pojawiła się konkurencja.
tak.
Ba-, boimy się sytuacji, obydwoje, myślę, że tu powiem za, również za koleżankę, sytuacji takiej, która ma miejsce w jednej z gmin dolnośląskim, gdzie niedawno na początku marca wójt tej gminy mnie odwiedził, prosząc, żebyśmy go przyjęli do naszego tutaj gminnego kępińskiego systemu, gdzie już płaci czterdzieści dwa złote od pierwszego kwietnia ma stawkę gmina wiejska, a powinien ją mieć, a dodatkowo jeszcze dopłaca osiemnaście złotych z budżetu.
Właśnie w Kluczborku teraz podnieśli stawki do czterdziestu dwóch złotych. No i tu moje pytanie, skoro tych odpadów w waszych gminach jest mniej, to dlaczego te koszty idą ciągle w górę dla mieszkańców?
Bo, panie redaktorze, szanowni państwo, gospodarka odpadami, mówię z pojęciem gospodarka odpadami, to nie tylko odbiór z nieruchomości i transport do zakładu i dosypywanie jakiejś dziury. To jest cały system szeroko rozumiany. System, który dzisiaj, jak Kępno Baranów jesteśmy udziałowcami spółki Z Z Olszowa, to jest ponad sto dwadzieścia milionów złotych. Ale funkcjonowanie tego systemu oparte jest na zagospodarowaniu odpadów. Dzisiaj koszty transportu odpadów to jest zaledwie trzydzieści niespełna procent, one jeszcze będą spadały. Ponad siedemdziesiąt procent dzisiaj to jest gospodarka odpadami, ich zagospodarowanie, na które ani koleżanka, ani ja, ani żaden włodarz w Polsce nie ma wpływu. To są wynagrodzenia dla pracowników, przecież one wrosną. Najniższe wynagrodzenia poszły w górę.
I nie mamy wpływu na ten najniższy.
Nie mamy na to wpływu. Energia elektryczna poszła w górę, a jest to, a jest to, jest to gospodarka wysoce energetyczna, nie mamy na to wpływu. Paliwa poszły w górę, nie mamy na to wpływu. Urządzenia poszły w górę, nie mamy na to wpływu. I wreszcie opłata marszałkowska, która rośnie w bardzo szybkim tempie, nie ma, tak zwana marszałkowska, tak naprawdę idąca do Ministerstwa Klimatu, nie mamy na to wpływu. To powoduje, że system gospodarki odpadami rośnie i nie jest rzeczą tanią. My próbujemy z, i zarówno i koleżanka, jak i ja, i koledzy nasi, koledzy, koleżanki innych samorządów racjonalizować ten system. Staramy się robić, robić różne rzeczy, żeby, żeby nie było, nie odbywało się to najprostszym rozwiązaniem, czyli w, drenażem środków od mieszkańców. I nasze stawki naprawdę są proporcjonalnie do wielkości bardzo nieduże.
Ja chciałam powiedzieć, dodać jeszcze, że atakowanie pana Wencla znowu spowoduje to, że i wyeliminowanie go z rynku spowoduje to, że będzie monopol i znowu te ceny pójdą ogromnie, ogromnie w górę, bo się tego boimy, bo konkurencja właśnie spowodowała to, że pan Wencel był tańszy.
Tego się boimy, tak wejdę w zdanie, przepraszam.
Mieliśmy przetarg. Ten przetarg, na który próbowała ingerować pani Peter, zmuszać nas do tego, żeby wyeliminować konkurencję. Nie ugięliśmy się. Później, kiedy wygrał pan Wencel, stwierdziła rażąco niską cenę i podała do sądu, ona powiedziała w tym momencie, że za tą cenę też będzie wozić, co pan Wencel. Czyli rażąco niska, czy nie jest rażąco niska? Jeżeli ja apeluję tutaj do tych hejterów, którzy bardzo atakują nie tylko włodarzy, ale również pana Wencla, żeby przestali to robić, bo jeżeli wyeliminują nam konkurencję, jeżeli będziemy, my to, my to uszczelnimy ten system, bo gmina Baranów również już chipuje kubły, chcemy ważyć każdy kubeł. To, co tutaj pan burmistrz mówił, mamy też kamery, mamy G P S-y na samochodach, będzie ważenie kubłów, uszczelnimy ten system, ale nie eliminujmy pana Wencla, bo to jest konkurencja, która nam tu przysporzyła ogromne oszczędności i dobry wywóz i rzetelny.
Tak jest.
Muszę powiedzieć jeszcze, że jeżeli jak wygrał pan Wencel, to firmy zaczęły do nas dzwonić, dlaczego nie mają odbioru śmieci teraz ze swoich firm.
Firmy, przedsiębiorca, tak?
A firmy podpisują indywidualnie odbiór śmieci.
Zakłady pracy.
Gminy odbierają tylko od mieszkańców. I proszę sobie wyobrazić, że okazało się, że pod y, y, tym płaszczykiem y, naszej gminy y, wywóz śmieci był od przedsiębiorców również. I przedsiębiorcy wykonywali do nas telefony, dlaczego my nie odbieramy dalej śmieci. I jeżeli pani Peter wygrałaby ten y, przetarg, a prawdopodobnie podpiszemy tą umowę, bo przegraliśmy w sądzie, rażąco niska cena i koniec.
No właśnie, na, na, jakim, na jakim etapie jest ten postępowanie? Przegraliście, tak? W sądzie?
No, jeszcze się odwołujemy, ale jeżeli to musimy podwyższyć cenę śmieci.
A odszkodowania z tego tytułu przegranego procesu będziecie musieli firmie wypłacić?
Nie, nie ma, nie mamy tam żadnych odszkodowań, tylko musimy podpisać umowę i to od dnia podpisania umowy mamy trzy lata. Jeżeli nie uszczelnimy tego systemu, a podejrzewam, że pani Peter nie będzie zainteresowana, żeby zrobić aneks i na przykład ważenie kubłów zrobić, chipowanie mamy tych kubłów i pani Peter nie będzie zainteresowana aneksem, żeby podpisać, bo uszczelnimy tak, że ona już żadnego kubła z śmieciarki nie podniesie innego bez chipowania.
To, co my mamy, no.
Panie wójt, panie burmistrzu, z państwa wypowiedzi wynika, że chyba nie zamierzacie po tych doniesieniach telewizji Polsat zerwać współpracy z firmą Wencel.
Nie mamy żadnego powodu, żeby zrywać z firmą Wencel umowę. Ja mam tą umowę do końca miesiąca czerwca i tak już powiedziałem, panie redaktorze, szanowni państwo, na początku, my przy-, ogłosiliśmy nowy przetarg, nowe postępowanie na kolejny rok i mamy nadzieję, że firmy się z, z lokalne na pewno zgłoszą obydwie, a czy może ich ktoś jeszcze trzeciej. Uważam, że biorąc pod uwagę choćby przykład informacje z dnia wczorajszego z gminy Bralin, to wystartowały tam trzy firmy. Firma, który, które dotychczas startowały w naszych przetargach, mówię, jak się pojawiły dwie, to te koszty funkcjonowania systemu dla gminy Kępno spadły.
A gdzie inflacja?
A no, nie chciałem o tym, to chciałem sobie zostawić na końcu.
Gdzie wynagrodzenia?
To chciałem sobie zostawić na końcu jako kolejny argument doty, dotyczący właśnie, że system nie, może, nie będzie nigdy tańszy i mówienie o obniżeniu stawek i tak dalej jest, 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 jest brakiem wiedzy, ale to nie każdy musi się na wszystkim w tym kraju przecież znają, chociaż niektórzy twierdzą, że znają się na wszystkim i, i znajdują bardzo proste, myślą o bardzo prostych, że na wszystko są możliwe bardzo proste recepty. Ja uważam, Tak, tak, ale, ale ja tylko twierdzę, to już tak trochę na, na, na boku, że ci wszyscy krytykanci, którzy krytykują, znają, znajdą, znajdują pomysły na rozwiązanie wszystkich spraw najlepsze.
Szczególnie ci, co krytykują. Tak.
Ja bym tylko go posadził na tydzień za biurkiem i pokazałbym mu podpisać decyzje, o których mówi i za, wziąć za nie pełną odpowiedzialność. Zobaczymy, jakby ci ludzie reagowali. Wracam jeszcze do głównego wątku. Ja mam nadzieję, że ten przetarg, który gmina Kępno dzisiaj będzie ogłosiła na, na, na najbliższy rok, czyli od lipca do lipca roku przyszłego, będzie ostatnim przetargiem. Bo moim zamiarem od kilku lat było i to, i to stopniowo wdrażamy, uzyskując większość w zgromadzeniu, wśród udziałowców spółki Z Z O Olszowa, że doprowadzę, doprowadzimy do sytuacji takiej, że to będzie dodatkowa działalność spółki Zakład Zagospodarowania Odpadów.
Właśnie chciałem o to zapytać.
I wtedy nie nowy podmiot.
Nowy podmiot do odbioru odpadów.
I mam nadzieję, że to się, że to się mhm.
Z Z O.
uda w ramach struktury Z Z O, ale jeżeli analizy, które mamy dzisiaj prowadzimy wspólnie z prezesem Z Z O, wykażą, że ma być to spółka córka, no nie chcę teraz w szczegóły wchodzić.
Chodzi o to, żeby gminy nie były uzależnione od zewnętrznych firm, kosztów.
Dokładnie tak. Wtedy, wtedy będziemy mogli, mogli mówić o prawie obiegu zamknię, prawie obiegu zamkniętym gospodarki odpadami. Moim marzeniem jest dopro-, doprowadzenie do sytuacji jakiej? Żeby wytwarzający odpady, jeśli nie używam słowa śmieci, bo mnie to bulwersuje używanie słowa śmieci, mówiąc o odpadach, każdy z nas je produkuje, żeby te odpady dawały nam produkcję energii cieplnej i energii elektrycznej.
Pan wtedy od wielu lat już o tym mówi, a pani wójt była przeciwko swojego czasu.
I wtedy
Czy teraz też mówi jednym głosem?
nie wracajmy już do historii.
Yy, tutaj yy, ja nie będę się wypowiadać, bo to nie jest ten temat.
<laughs> To...
Chciałabym wiele rzeczy jeszcze powiedzieć a propos tego, co nas bulwersuje, oburzyło i chcielibyśmy tutaj, żeby ludzie wysłuchali
No.
Ale pani też jest za takim właśnie wewnętrznym systemem odbioru.
naszych... Oczywiście, oczywiście, ja już rozmawiałam nawet z prezesem Z Z O o tym, kiedy będą zakupy tych śmieciarek i jak możemy wyeliminować.
Dwie już mamy, możemy dzisiaj zdradzić.
Tak, dwie są, tak, my wiemy, ja wiem.
Dwie już są. Potrzebujemy czterech dużych i dwie małe. Hak jest.
I ja myślę, że można wtedy wyeliminować takie kombinatorstwo i, i zarabianie na ludziach i, i żerowanie na ludziach.
Odnoszę wrażenie, że takie trochę zaufanie społeczne do systemu odbioru odpadów w naszym regionie no, zostało delikatnie mówiąc nadszarpnięte po emisji tego programu. Co zamierzają państwo wprowadzić w swoich gminach, aby tak jakoś odpowiednio zareagować, aby kontrolować szczelnie ten system?
No tutaj właśnie mówimy o tym uszczelnieniu tym, tego systemu, ale ja uważam, że To ja się nie zgadzam z tym zupełnie, że ja przegrałam z panią Peter tylko dlatego, że usługę wybrałam, usługę tańszą, bo pani Peter stwierdziła, że ona jest rażąco niska, bo takie są przepisy.
Tak, ale tak doraźnie, tak.
Mhm.
Te przepisy, powiedziałabym, są antysamorządowe, tak.
Antysamorządowe w wielu, w wielu przypadkach.
Bo ja uważam, że obowiązkiem gminy jest rzetelne i oszczędne gospodarowanie pieniędzmi. Ja reprezentuję mieszkańców i dla mieszkańców pracuję i chciałabym dla nich jak najtaniej. My te śmieci naprawdę nie podwyższamy właśnie dlatego, że wygrał pan Wencel. I teraz podpisując tę umowę z, pa, z panią Peter, będę musiała niestety te śmieci podwyższyć. Mam na trzy lata od podpisania tego przetargu. Jestem przerażona tym, że będzie taka cena, jaką pierwotnie dała pani Peter, bardzo wysoką, a powiedziała, że będzie później wozić ta, za taką cenę jak pan Wencel, bo, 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 bo by chciała wozić. I, i myślę, że też nie dokłada, dokładałaby do tego. No i, i tutaj nie zgadzam się z tym, że takie przepisy są, bo specyfikacja zamówienia jest taka, a nie inna i niestety musimy się z tym pogodzić.
Chciałem zapytać o jeszcze jeden wątek, który poruszono w tym programie. Padły zarzuty korupcyjne.
Tak, padły. Padły zarzuty korupcyjne. Ja mam nadzieję, że ta sprawa zostanie wyjaśniona. Ja nie dalej niż wczoraj z, z, tak, zwróciłem się z pismem do pana Węcla o wskazanie osób, jeżeli chodzi o pracowników Urzędu Miasta, z których, których on, którzy, którzy mogli, że tak się wyrażę, te siedem procent, których wpadło w, w, w radio, w, w programie brać.
Do prokuratora. Do prokuratora.
Ja jestem zbulwersowany bo tym, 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 tym elementem za, i powiem tak, że szkody wizerunkowe dla samorządu są wielkie i one będzie bardzo trudno do odrobienia. Bardzo, bardzo trudno.
Tak.
I natomiast tak, i co?
Ja zawsze mówię, że rzuca się błotem i to błoto się zawsze przylepi, tak?
Ja, ja mam nadzieję, że to zostanie bardzo szybko wyjaśnione. Uważam, że z pełnymi konsekwencjami i mam nadzieję, że osoby, które tego argumentu użyły, się tak w sposób wypowiedziały i autorzy tego reportażu ponoszą, poniosą pełne konsekwencje, bo ja nie odpuszczę tych przekłamań, tych nieprawd zawartych w treści tego, te, tego reportażu.
Ale wypowiedział, wypowiedział się to człowiek, który został gdzieś tam zakryty, rzucił jakąś kwotą, nie powiedział tego człowiek, który pokazywał twarz, czyli ten pseudo mieszkaniec powiatu kępińskiego, tylko się rzuca jakąś kwotę.
Tak. Hmm. Koniec. Tak.
Ja uważam, że jeżeli ktoś wypowiada się na dany temat, to musi być rzetelny i udowodnić to.
Dziwię się panu prokuratorowi obecnemu w studiu, że nie zareagował.
Tak. A mało tego, pan prezydent Otwocka jeszcze potakiwał.
Tak.
Dziękuję bardzo za odniesienie się do całej sytuacji, które miały miejsce w materiale przygotowanym przez telewizję Polsat. Bogumiła Lewandowska-Siwek, wójt Baranowa oraz burmistrz Kępna, pan Piotr Psikus. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta Kępna na imprezy weekendowe pierwszego na tereny spółki Projekt Kępno na występ na koncert Dawida Kwiatkowskiego i na inne imprezy. I szanowni Państwo, drugiego maja, Dzień Flagi, wywieźmy wszyscy nasze flagi w mieście Kępnie, w gminie Kępno, w gminie Baranów również.
W gminie Baranów również, oczywiście.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.